Dzień dobry, dzień dobry dziewczęta, witajcie u mnie ponownie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem. Temat, który bardzo dużo kobiet pożąda, czyli piękne, długie rzęsy, a rzęsy bondingowe robią teraz naprawdę bardzo dużą furorę i słuchajcie, dostałam przesyłkę od marki LASH Mi, czyli marka, która specjalizuje się właśnie również w asortymencie, jeżeli chodzi o rzęski bondingowe. I dostałam naprawdę świetną paczuszkę, proszę bardzo, full po prostu zestaw rzęs. Przede wszystkim taka książeczka powiedzmy, czyli starter, bez tego nie zrobicie sobie rzęs bondingowych. I tutaj w takim pięknym opakowaniu mamy śliczną pęsetkę, ona jest w ogóle śliczna. Mamy oczywiście liner brush i mamy oczywiście remover i sealer, czyli coś, bez czego rzęs nie zrobimy. Dodatkowo, oprócz tego właśnie, że mamy ten zestaw, to mamy taki zestaw, dziewczęta, do czyszczenia naszych rzęs. Wiecie, że te rzęsy bondingowe możecie używać kilka razy, jeżeli odpowiednio oczywiście o nie dbacie, jeżeli odpowiednio je ściągacie. Tutaj wkładamy sobie właśnie te rzęski do tego słoiczka, zalewamy tą emulsją i czyścimy właśnie nasze rzęski. Ja myślę, że te są na tyle ładne, że postaram się użyć ich kilka razy. No i jeżeli chodzi o rzęsy, to dostałam mnóstwo modeli i dzisiaj sobie na pewno któreś założę. Tutaj mamy styl dwójkę i to są takie kępki o długości 10, 12 i 14 milimetrów. Dodatkowo jeszcze mamy rzęski takie, słuchajcie, patrzcie, wachlarzyki, ale one są pocięte na kawałki, więc kawałki takich właśnie rzęs sobie nakładacie. Bardzo ładne modele. Ten mi się też tak bardzo podoba i zastanawiam się, które sobie dzisiaj nałożyć. No i dodatkowo jeszcze coś takiego bardziej gęstego, grubszego. Tutaj mamy dziesiątki, dwunastki, czternastki, szesnastki i tutaj tak samo. One są już takie dosyć gęstsze. No dobra, więc teraz przyszła pora na nałożenie rzęs. Wiecie, że rzęsy bondingowe ja już nosiłam wielokrotnie, wielokrotnie sobie je zakładałam. Tutaj mamy o tyle dobrze, że mamy instrukcję, jak właśnie używać tych tutaj preparatów. I największy dylemat w sumie mam, to nie wiem, jaki model rzęs sobie nałożyć. Chyba sobie nałożę te. Te mi się tak bardzo podobają, także chyba sobie te nałożymy. Dobra, no to będziemy sobie zakładać ten model i pamiętamy oczywiście o tym, żeby nałożyć rzęsy bondingowe, to musicie mieć wymyte oczy, zrobić dokładnie demakijaż. Rzęski też muszą być odtłuszczone, po prostu świeżo umyte. No dobra, bierzemy sobie tą pęsetkę i tutaj mamy o tyle dobrze właśnie w tym zestawie, że mamy tutaj liner i brush.
I tutaj mamy o tyle dobrze, że z jednej końcówki właśnie tego kleju mamy liner, a z drugiej brush. I tutaj producent zaleca nam, żeby na samym początku nałożyć na całą długość naszych rzęs ten bonder, czyli ten klej. I muszę Wam powiedzieć, że tu mamy naprawdę bardzo fajną taką precyzyjną szczoteczkę, a z drugiej strony mamy liner. I tutaj dodatkowo właśnie tym linerem smarujemy jeszcze żyłkę rzęs. Także dobra, jedziemy z tym koksem. Biorę sobie pensetkę, bardzo ładna jest, taka złota. I ja zawsze zaczynam kleić rzęsy od zewnętrznego kącika, więc tutaj delikatnie wyciągam sobie właśnie te rzęski. Tylko powiem Wam, że ta penseta nie jest aż tak precyzyjna. Rzęskę stąd muszę wyciągnąć sobie tą taką, o widzicie, bardziej precyzyjną pensetką. O, jakie delikatne. Bardzo delikatne. No i co? I teraz na samym początku zewnętrzny kącik sobie smarujemy, ale one są cieniutkie, strasznie, bardzo delikatne, także myślę, że będą bardzo naturalnie wyglądały na oku. I ja zawsze oczywiście robię to tak, że podnoszę sobie delikatnie powiekę, klej sobie tutaj wyciągnę i smaruję tylko tak. Muszę sobie ustawić gdzieś tak lusterko, żebyście Wy co nieco widziały i żeby mi było dobrze robić. Podnoszę sobie powiekę i właśnie smaruję tym klejem swoje rzęski. I ja robię to zazwyczaj tak, że robię kępkami. Nie smaruję całych rzęs na samym początku, tylko po prostu taką warstwą jedną, o, w ten oto sposób. I tutaj nam producent mówi, żebyśmy drugą końcówką posmarowały tą kępkę. A w zasadzie już nawet może nie kępkę, tylko dziewczynę tą żyłkę. Dobra, no to zrobimy tak. Przykładamy do linii, tutaj do rzęs. Dociskam od spodu. Śliczna ta kępka jest, ma bardzo ładny skręt i jest taka bardzo, bardzo delikatna i leciutka. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że ta kępka tutaj w tym modelu jest bardzo, bardzo cieniutka i bardzo delikatna i tu mi najnormalniej w świecie wypada ta kępka z tej pensetki. Tą będę używała do dociskania, a przyklejać będę sobie po prostu tą swoją. Także tak robimy, słuchajcie, krok po kroku. Doklejona jedna i znowu biorę brush, ten klej, smaruję swoje rzęsy O, dokładnie. I jak będziecie sobie, dziewczyny, nakładać ten klej na rzęsę tak stemplująco, to więcej tego kleju zostanie na Waszych rzęsach i będą się one lepiej trzymać. Także odklejam drugą. Wyciągnęłam sobie tutaj tą kępkę i klejem posmaruję żyłkę. Ok. No i przykładam. No i słuchajcie, mamy przyklejone jedno oko. Na ten efekt poszły dokładnie 4 takie właśnie kępki z tego modelu. I muszę Wam powiedzieć, że ten model wygląda naprawdę bardzo ładnie. Te rzęsy nie są za bardzo gęste, ale są dosyć mocno wywinięte i podkręcone. Kolejnym krokiem właśnie w tej aplikacji jest użycie sealera. I bierzemy sobie właśnie ten sealer tutaj z tego zestawu. On działa na zasadzie takiego utrwalania tych rzęs i tak jakby ściąga ten efekt klejenia tutaj właśnie z naszych rzęs. Więc bierzemy sobie tym sealerem. Dokładnie sobie tutaj tylko tak wystarczy dotknąć, o, w ten oto sposób. I ostatnim etapem jest właśnie dociśnięcie tą pęsetką tych kępek z waszymi rzęskami, żeby one się właśnie fajnie trzymały. No i ta pęsetka do takiego właśnie przyciśnięcia zdecydowanie lepiej się sprawdza, bo te akurat kępki wypadały. No zobaczcie, bardzo ładny ten efekt, taki bardzo naturalny. I w ogóle muszę Wam powiedzieć, że nie czuć ich na oku. Są zdecydowanie dużo takie lżejsze i delikatniejsze niż te, które ja używałam wcześniej. No dobra, ja dokleiłam sobie drugie oko i muszę Wam powiedzieć, że ten model tych rzęsek, nie wiem, one mi się chyba wydaje, że nazywają I woke up like this, bo wydaje mi się, że tutaj chyba nie ma jako tako, słuchajcie, tak, dobra, czyli to jest ten model I woke up like this. Tak one się nazywają. Te są Sweet Romance, a także będziemy je testować innym razem, ale to jest efekt takich mokrych rzęs, więc nie macie dużej objętości. Bardzo ładny skręt, bardzo fajne wydłużenie i myślę, że to będzie model tych rzęsek, który będzie pasował i na takie mniejsze oczy, i na większe, bo ja na dobrą sprawę zazwyczaj jak doklejałam sobie takimi mniejszymi kępkami, to jeszcze sobie tutaj w kąciku dodawałam, ale ten efekt mi się zdecydowanie naprawdę podoba i wystarczy.
Oczywiście będziemy testować sobie pozostałe modele, myślę, że częściej na Instagramie. Zachęcam Was do zerknięcia właśnie na mój Instagram. Tam dodaję również rolki LASH Mi. Tutaj na dole Wam podlinkuję. Jeżeli będę miała dla Was kod rabatowy, postaram się o jakiś kod rabatowy dla Was, to oczywiście zostawię Wam go tutaj na dole w opisie. Dajcie mi znać, czy testowałyście już rzęsy bondingowe, jak Wam to idzie. Ja powiem Wam, że zakochana jestem w takiej metodzie rzęs. Wielokrotnie Wam o tym mówiłam i szukałam naprawdę takich fajnych, leciutkich rzęsek, bo te, które wcześniej używałam, to jednak były dobre, ale faktycznie wiecie co pod palcem było czuć, jak się da ten sealer, że one są takie twarde i sztywne. Te pomimo tego, że ja dodałam sobie tu ten sealer, który utwardza właśnie ten klej i tak wzmacnia ten efekt, to muszę Wam powiedzieć, że te rzęski w dalszym ciągu są mięciutkie i milutkie. Dzisiaj mamy piątek, jestem bardzo ciekawa, jak długo mi się będą one trzymać. Zazwyczaj te rzęsy bondingowe, które nakładałam wcześniej, to tak na czwarty dzień już widać było, że pasowałoby je ściągnąć i zmienić, bo już się po prostu odklejały. Także zrobię Wam aktualizację na dole tutaj w opisie i dam Wam znać, ile trzymały się te rzęski. Ja myślę, że efekt jest naprawdę super. Także trzymajcie się i do zobaczenia.